Pamiętaj, wszystko, co przeżywasz, jest w jakimś celu. Wszystko jest zamierzone przez kogoś wymyślone. Nie ma przypadków w życiu, pamiętaj o tym. Who's connecting people? Co ci nie zabije, to cię wzmocni, pamiętaj o tym. Jak czegoś się boisz, naprawdę się boisz lub czegoś nie rozumiesz, po prostu idź w to, sprawdzaj, sprawdzaj, aż się uda, aż w końcu przestaniesz się bać żyć w strachu. Pamiętaj, życie zaczyna się tam, gdzie kończy się strach. Pozdrawiam serdecznie, Londyn.